W październiku wysiałem łąkę kwiatową. Dużą paczkę kupioną na Allegro. Nie będę mówił jakiej firmy, bo to nie musi być reklama. Chciałem tylko po prostu pokazać, jak to wygląda w maju. Jeszcze nie wzeszły wszystkie roślinki, bo tam było wypisanych, że jest jeszcze parę innych. No ale wiadomo, tamte dopiero będą gdzieś czerwiec, lipiec wyschodziły. Jest to z jednej paczki wysiane, no szerokość około osiemdziesiąt centymetrów na długości ponad dwudziestu metrów. No wygląda to jak wygląda. Po prostu nic lepszego nie mogłem sobie wyobrazić. Jest to naprawdę bardzo fajne. No słoneczniki mi nie wiem gdzie uciekły. Były, ale ich nie widzę. Maki są przepiękne. No tak jak widać. Rzeczywiście wybrane było wszystko, chwasty, no ale chwasty to one sobie dają radę zawsze wszędzie. Z tym nie wygramy. Ale nic mi tu nie chciało rosnąć, a w tej chwili zobaczymy za trzy miesiące, za cztery co to będzie. Ale według mnie zdało to egzamin. Naprawdę fajnie to wygląda. Pozdrawiam.